Co teraz? Nie, no teraz sprawdzamy, czy idzie tam stream. Tak to wygląda na kompie. Jest dobrze. Nie, nie, tak, może być. Idę tam tylko zobaczę, jaki ten.
Tak?
No,
Już na pewno mamy do 22,
Nie, już nie,
Nie wiem, czy będę taki ucieszony.
Dobra, to dam ci spokój.
Ale jutro Adrian mnie zjedzie, to...
A nie, jutro
Dobra, to jeszcze dzisiaj można. Do widzenia.
Dobra.
A ty dzisiaj nie grasz?
Nie, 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 ja nie. Dobra, to co, możemy lecieć live.
Niski próg. Okej.
Wiesz co, tylko w takim razie trochę go.
Przyciemnijmy, no taki jest mój telefon. Dobrze, serdecznie witam na transmisji do pierwszych mistrzostw KGHM-u o Puchar Dyrektora Huty Miedzi Głogów. Długo wyczekiwany turniej, jest to pierwsza edycja, która odbędzie się już jutro, czyli 22 listopada. Startujemy jutro o 9 rano. Jeśli chodzi o skład, no to do turnieju zgłosiło się 12 zawodników. Piotr Kułakowski, Marcin Michalik, Marcin Burda, Krzysztof Gierczak, Igor Prędki, Klin Jarosław, Rafał Wiśniewski, Kułakowski Sebastian, Szymon Damozo, Piotr Domski, Damian Dąbrowski, Kasper Węgrzyn. Formuła rozgrywek będzie taka, że zagramy pierwszą fazę grupową w trzech grupach. Każda grupa będzie się składała z czterech zawodników i zagramy w grupach każdy z każdym do trzech wygranych setów. Następnie rozpoczniemy fazę finałową, w której zagramy półfinały i finał, również do trzech wygranych setów. I zasada eliminacji będzie taka, że wychodzi pierwsze miejsca wychodzą do fazy półfinałowej, czyli mamy trzech zwycięzców swoich grup, no i jedno najlepsze drugie miejsce spośród wszystkich grup, które będą grały. Jeśli chodzi o rozstawienia, z racji tego, że pierwsza faza jest fazą grupową i jest to pierwsza edycja, to mamy kompletny brak rozstawień, czyli wszystkie losy trafiają do jednego koszyka. Także odwracamy losy. Mieszamy. Mieszamy jeszcze raz. No i zaczynamy. Pierwszym graczem grupy A mamy Marcin Burda. Ok. Następnie pierwszy gracz grupy B, Szymon Damozo. Pierwszy gracz grupy C to będzie Krzysztof Gierczak. Teraz będziemy dolosowywali gracza do grupy A i będzie to Marcin Michalik. Teraz losujemy gracza drugiego do Szymona Damozo, do grupy B. Będzie to Rafał Wiśniewski. Grupa C. Jeszcze raz przemieszam. Grupa C, Igor Prędki. Do grupy A kolejnym zawodnikiem będzie Piotr Kułakowski.
Kolejny zawodnik do grupy B to będzie Piotr Dąbski. Grupa C Sebastian Kułakowski. Dobrze, no to teraz następna osoba, grupa A, Damian Dąbrowski. Czyli mamy grupę śmierci. Grupa B Kasper Węgrzyn. I grupa C Jarosław Klin. Dobrze. No więc tak. Tak zagramy. Będzie to grupa A, grupa B i grupa C. Każdy z każdym do trzech wygranych setów. Pierwsze mecze rozpoczniemy jutro o godzinie 9. My tutaj już będziemy od 8 rano, także od 8 rano kto ma ochotę, może już przychodzić, będzie można się rozgrzewać. I jeśli chodzi o kombinację, która grupa zagra ze sobą w kolejnej fazie, to to losowanie zrobimy sobie już przy wszystkich podczas jutrzejszego turnieju. Życzę wszystkim udanego wieczoru, wyśpijcie się i do zobaczenia rano. A i uwaga, jeszcze jest? Kto zamówił koszulkę? No to proszę bardzo. Są naprawdę efektowne, proszę, zapraszamy. Za chwilkę odbijemy kartę, dobra? Możesz się przebrać. No i tutaj oczywiście nagroda główna dla skali, gdzie i tak mam dużą głowę. No dobra, to widzimy się jutro.